Witajcie w rozważaniach na dzień dobry, w drugi dzień świąt. Dzisiaj o aniołach. O aniołach trochę mówiłem w kontekście naszego wcześniejszego rozważania o pasterzach. Natomiast myślę sobie, że ta rzeczywistość anielska jest ciekawa. Jakby ciekawa na kilku różnych poziomach. Pierwszy poziom to jest taki, że generalnie ona jest. I widzimy, że aniołowie są zainteresowani tym, co się dzieje z Bożym ludem. Widzimy to w Starym Testamencie, widzimy to w Nowym Testamencie. Na przykład apostoł Paweł w 1 Koryntian 4 rozdział 9 werset mówi: bo wydaje mi się, że Bóg nas, apostołów, oznaczył jako najpośledniejszych, jakby na śmierć skazanych, gdyż staliśmy się widowiskiem dla świata i aniołów i ludzi. I o tych aniołach też się później pojawia tam w kontekście 11 rozdziału, o nakrywaniu głów, ze względu na aniołów mają nakrywać głowy, o tym nie będę dzisiaj mówił. Chcę po prostu pokazać, że gdzieś ta rzeczywistość duchowa jest obecna. Ja wiem, że to jest dla bardzo wielu z Was taka może przestrzeń nieprawdziwa, fikcyjna, nie wiem, że wkręcamy sobie, albo że chrześcijanie sobie wkręcają tą rzeczywistość. Natomiast nie, znaczy ja powiem tak, ja przez większość mojego życia no wierzyłem w to, bo jakby Biblia mówi o tym, no to wierzę, tak? To jakby muszę wierzyć. Natomiast moje doświadczenie życiowe kompletnie temu zaprzeczało. Natomiast od 4 lat jeżdżę do Tanzanii i generalnie tam ta rzeczywistość duchowa jest oczywista, to znaczy ona jest namacalna. Ludzie, nie wiem, demony wychodzą z ludzi, to nie jest na zasadzie jakieś takie, że ktoś strasznie chce być duchowy, tak jak w niektórych kościołach czy grupach charyzmatycznych, że ludzie tak na siłę próbują te demony, żeby były, żeby mogli się pochwalić, że oni z tym światem duchowym coś mają wspólnego. Tam się nikt nie chce chwalić tym, tam wręcz przeciwnie, ludzie chcą spokoju, a i tak ten świat się ujawnia po prostu, więc to jest zupełnie inna rzeczywistość. I to jest jakby pierwszy wymiar, znaczy wymiar tego, że w ogóle ta rzeczywistość istnieje. A drugi wymiar to jest wymiar, można powiedzieć, tego, że tu się dzieje coś szczególnego. To nie jest po prostu jakiś tam sobie kontakt, tak, pasterzy z aniołami, tylko tu jest bardzo ważny, szczególny moment w historii zbawienia, kiedy Syn Boży jednorodzony schodzi i staje się człowiekiem i rzeczywiście jest impreza, po prostu jest impreza w niebie. Ta chwała Boża zstępuje właśnie ze względu, można powiedzieć, na to, że coś szczególnego się dzieje w historii zbawienia. To nie jest tylko anioł, ale tak jak 13 werset mówi, zaraz za aniołem zjawiło się mnóstwo wojsk anielskich chwalących Boga. To trochę tak jakby rzeczywiście na moment ta impreza duchowa zeszła do tych aniołów. Oni jakby na chwilę, nie wiem, uchyliła się jakby drzwi, uchyliło się okno i oni po prostu widzą, co się dzieje w niebie.
I to jest też bardzo ciekawe. Znaczy ciekawe jest to, że ta rzeczywistość duchowa jakby jest inna, tak? To znaczy rzeczywistość duchowa ziemska jest taka, że bardzo często nie widać tej chwały Bożej. Tak? Widać to, że cesarz August się wozi, mówiąc kolokwialnie, tak? Że chce, aby spisano cały świat i tu wszystkich teraz trzeba spisywać. I z takiej ludzkiej perspektywy można powiedzieć, że wygląda na to, że cesarz August jest wszechmocny, że on po prostu robi, co chce. Ludzie wierzący, tacy nawet jak Józef z Galilei, z miasta Nazaretu, musiał iść do Judei, do miasta Dawidowego, mimo że był ziemskim ojcem, czy opiekunem, jakbyśmy nie nazywali, Jezusa, tak? Samego Mesjasza. I on też musi. I można powiedzieć, i Jezus musi. Ja paradoksalnie zwróćcie uwagę, że właśnie dlatego, że musi, to się Boży plan realizuje i rzeczywiście on ląduje w tym miejscu, w którym musi, czyli nie w Nazarecie, ale w Betlejemie, żeby się spełniło wszystko tak, jak się ma spełnić, że właśnie z Betlejemu będzie pochodził. Także no jest tu taki paradoks, tak, że Bóg wykorzystuje kogoś, kto mu się wydaje, że jest jakiś super, super mocny, a tak naprawdę realizuje się w tym paradoksalnie Boży plan. Niemniej, patrząc na dzisiejsze newsy, nie widzimy za bardzo tego, że rzeczywiście dzieją się jakieś wielkie Boże rzeczy. Natomiast właśnie kiedy się ta duchowa rzeczywistość uchyla, chociaż na moment, no to wtedy się okazuje, że niebo jest pełne chwały Bożej. To jest zupełnie inna perspektywa. I to jest czymś bardzo ciekawym, kiedy patrzymy właśnie na Nowy Testament, no szczególnie Księga Objawienia. Jakby nie będę wchodził dzisiaj w Księgę Objawienia jakoś mocno, ale generalnie w Księdze Objawienia wszystko, co dzieje się na ziemi, tak jak 5. rozdział nam pokazuje, jakby uwalnia się spod Bożego tronu, a tym, kto uwalnia tą historię spod Bożego tronu, jest sam Jezus Chrystus. I tylko On może tą księgę uwolnić, tylko On jakby może złamać te pieczęcie i otworzyć ten zwój i ta rzeczywistość idzie do przodu. Tylko i wyłącznie ze względu na to, że On jest godzien ją do tego przodu popchnąć. Mimo że, kiedy dalej czytamy Księgę Objawienia, no to w takiej perspektywie ziemskiej to, co się dzieje, to są sądy, tak? To są złe rzeczy, to są przykre rzeczy. Nic dobrego, można powiedzieć, tak? Z takiej doświadczalnej perspektywy. Natomiast właśnie dlatego ta Księga Objawienia nam pokazuje rzeczywistość od góry, a nie od dołu. I w pewnym sensie dokładnie tą rzeczywistość od góry, a nie od dołu również pokazuje nam Ewangelia Łukasza. Ewangelia Łukasza, która pokazuje nam aniołów, którzy schodzą, aniołów, którzy mówią o znaku, takim dziwnym znaku. Znakiem będzie wam niemowlątko położone w żłobie. Można powiedzieć, no aniele, nie możesz lepszego znaku wymyśleć. Jak już zszedłeś, jak już ta chwała Boża się pojawiła, to czemu ty mi mówisz o takim dziwnym znaku, jak niemowlątko położone w żłobie? Ano może właśnie dlatego, że Bóg jakby nie przechwala się swoją wiedzą, swoją mocą w tym okresie dziejów. W tym okresie dziejów ciągle musimy żyć wiarą. Oglądanie przyjdzie, kiedy Jezus powróci. I wtedy wszyscy, którzy nie rozpoznali Jego władzy, będą się bać. Generalnie taka jest perspektywa Księgi Objawienia, taka jest perspektywa też kilku innych miejsc w Nowym Testamencie, gdzie jest powiedziane właśnie, że ludzie będą się bać tego dnia, dnia gniewu. To ciągle przed nami, a dzisiaj pasterze są tymi, do których przychodzą aniołowie. Zwykli ludzie są tymi, którzy doświadczają Bożej chwały, Bożego nawiedzenia. Także podsumowując, rzeczywistość duchowa istnieje. Bóg się na razie nie obnosi ze swoją władzą, ale rzeczywistość się zmieni. Musimy w to wierzyć. Natomiast czasami aniołowie się dają nam poznać, a zawsze możemy na kartach Biblii przeczytać właśnie chociaż trochę, chociaż to okno jest uchylone i jesteśmy w stanie coś zrozumieć z tej duchowej rzeczywistości. Także bądźmy zachęceni, nie jesteśmy sami. Ta rzeczywistość, chociaż się nie ujawnia zbyt często, to jednak istnieje i Chrystus jest właśnie Panem w obu rzeczywistościach. W Księdze Mateusza 28 rozdział mówi: na nami jest wszelka moc na niebie i na ziemi. I dlatego czyńcie uczniami i czyńcie właśnie uczniami wszystkie narody. Właśnie dlatego, że ja mam pod kontrolą oba te wymiary. Oba te wymiary są połączone przeze mnie, ja jakby je połączyłem w całość i teraz możecie iść i się nie bać i możecie właśnie zmieniać historię narodów. Potężna taka rzecz, kosmiczna perspektywa na misję, zachęcająca, chociaż no, trudna oczywiście, bo ziemia jest ziemią dalej, ale jednak, ale jest przemieniona i jest już częścią Królestwa Bożego. O aniołach generalnie dzisiaj. Panie, dziękujemy Ci za aniołów, dziękujemy Ci, Panie, za to, że ten świat duchowy istnieje. Proszę, zachowaj nas od jakiejś takiej zbytniej ciekawości, ale też, Panie, dawaj nam trzeźwą ocenę tego, co się dzieje wokół nas i właśnie również wiarę w to, co objawiasz. I jeśli, Panie, będziemy gdzieś taką rzeczywistość napotykać w naszym życiu, to też proszę, żebyśmy się tego nie bali, ale właśnie pamiętali o Twojej obietnicy, o tym, kim Ty jesteś i Panie, po prostu dawaj nam wtedy ufność i siły, i zachętę. I dziękuję Ci, Panie, za tych aniołów, którzy przyszli do zwykłych ludzi, do zwykłych pasterzy i objawili im Twoją chwałę. Też, Panie, objawiaj nam swoją chwałę przez takie czasami może szczególne, dziwne momenty w naszym życiu. Niech ta nasza wiara się wzmacnia i niech będzie dzięki Tobie właśnie skupiona na tym, co się wykonało w Tobie. I Panie, niech to nas prowadzi przez nasze życie. Z Bogiem i do zobaczenia.